Jesteśmy po K S W trzydzieści pięć, jest z nami Łukasz Chlewicki. Cześć Łukasz.
Cześć, witam.
No przede wszystkim gratulacje wygranej walki. Powiedz mi, jakie masz odczucia co do niej.
Podziękował. Wszystko jest, no, odczucia zdrowotnie, no trochę się czuję poobijany po walce. Znaczy nie tak tutaj zewnętrznie, jak, jak, jak bardziej, tak, jak nowy mistrz naszej wagi.
Chodzi Gamrot, no.
E, żebro po prostu, troszeczkę w drugiej rundzie tam dostałem sidekicka i mi kopnął i, i coś mam problem z żebrem. Także tutaj miałem problem troszeczkę w walce, a tak to generalnie się czuję dobrze, nie?
Powiedz mi, czy, powiedz mi, czy nie, nie denerwował cię przeciwnik tą obniżaniem pozycji, z-, zmianą tej pozycji?
No, nonszalancki taki był, i, ale no też tacy zawodnicy są i no i on taki jest i niekonwencjonalny taki styl walki, no i tak to wygląda, nie?
Jaki wpływ miała zmiana przeciwnika na ciebie?
A powiem szczerze, że no to żad-, nikomu z nas nie jest y, to dobre, jeżeli się zmienia przeciwnik w ostatniej chwili. I, i tutaj mnie no troszeczkę zdekoncentrowało i no walczyłem tak, żeby już nie, nie, ani nie zmieniałem jakichś mega taktyk, nie wiem jak ten, a wiedziałem, że mówię, będę walczył w stójce jak się da, jak czułem, że uderza mocno, no to przenosiłem walkę do parteru, próbowałem tam jakichś poddań, takich rzeczy, ale duże kontroli, to co w M M A się liczy, no i, no i wypracowałem na zwycięstwo.
Kiedy chciałbyś wrócić teraz? Kolejny raz na kolejną walkę?
Jak tylko włodarze zadecydują, kiedy mam się pojawić w, w klatce K S W, no to jestem, będę gotowy i czekam tylko na, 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 na termin, tak?
Ostatnie pytanie, Łukasz. Widziałeś walkę Mateusza Gamrota?
E, urywkami, bo jestem w Mediarumie i, i urywkami, ale obejrzę sobie w domu. Pogratulowałem mu, gratuluję mu jeszcze raz zwycięstwa, także naprawdę dobra robota.
Okej, dzięki serdeczne za wywiad.
Ja dziękuję, pozdrawiam wszystkich.